Anna czeka na męża. Uznała, że czas na kolejny krok i, jak zapowiedziała, zamierza z Malwiną zatrzymać się jakiś czas u swojej mamy.
Przez to, że za mną łazisz, pół szkoły ma ze mnie bekę.
Przecież byłem poza boiskiem, a nie na nim.
Ale wszyscy cię widzieli. Mamo, gdzie jesteś?
W sypialni.
Tato przegina. Od dwóch godzin stał pod szkołą.
Skończyłem wcześniej pracę i chciałem cię zabrać do kina. A ty co robisz?
Kochanie, możesz pójść do siebie? Chcę porozmawiać z twoim tatą.
Powiedz mu coś, bo ja już nie wytrzymam.
Wiem, że dzwoniłeś do mamy Zosi. Że chciałeś robić za klauna na dziewczyńskiej imprezie.
No tak, robiłem kiedyś za świętego Mikołaja, to mogę robić i za klauna. Co to za różnica?
Taka, że Malwina ma trzynaście lat i nie potrzebuje klauna.
Ale chciałem, żeby była bezpieczna.
A nic jej nie grozi. A ty zachowujesz się jak wariat. Malwina przez ciebie się zaczyna buntować. Wiesz co? Doskonale ją rozumiem.
A dlaczego nie chcesz zrozumieć mnie?
Bo się nie da. Malwina jest super dziewczynką, a przez ciebie się wszystko może odwrócić. Dlatego wyprowadzam się z nią do mamy.
Nie, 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 Anka, błagam cię, nie rób tego.
Zrobię. Dla dobra Malwiny. Ostrzegałam cię.
Obiecuję, że się zmienię. Tylko zostańcie.
Dajesz jej spokój. Koniec wychodzenia za nią, gdy spotyka się z koleżankami. Koniec wpraszania się na jej imprezy. Koniec wypisywania jej zajęć, na które chce chodzić. Malwina ma trzynaście lat, ale ona potrzebuje swobody, samodzielności. Koniec twojej chorej kontroli.
Dobrze, przestanę. Obiecuję. Zostaniecie?
A teraz idź ją przeproś za ten cyrk, który urządziłeś. Nie wiem, czy mówił poważnie, czy będzie umiał wziąć się w garść. Będę go miała na oku, bo nie mogę pozwolić na to, żeby Malwina wstydziła się własnego ojca. To prosta droga do kłopotów.
Co by się takiego strasznego stało, gdybym został tym klaunem? Co jest strasznego w tym, że chodzę z Malwiną na boisko, że czekam na nią przed szkołą? Przecież ja jej nie skrzywdzę. Ja tylko ją chronię, bo nie chcę, żeby ktoś ją skrzywdził.